Siedzę sobie tutaj i wcale mi się wychodzić nie chce. Pobawmy się tak, jakbym podjeżdżał pod jakiś luksusowy hotel. Ten w garniturze prowadzi, a ten w dresie odpoczywa na tylnej kanapie. Jestem na łopatkach, no dobrze, że mnie pas ścisnął. Reflektory przednie to nie są reflektory. Teraz mam spadanie do hamowania. Jakby to podsumować teraz? Warto? Nie warto? <laughs> Jaki czad! Oj, dobrze, dobrze. Ja wiem, że widzicie cały samochód, że jest pięknie, a ja mam jeszcze piękniej, możecie mi uwierzyć na słowo. Siedzę sobie tutaj i wcale mi się wychodzić nie chce. To jest Top of the Tops. S-klasa sześćdziesiąt trzy A M G. No, ta wersja tylko w wydaniu long, bo jakżeby inaczej. Tu musi być przestrzeń, tu musi być luksus, tu musi być komfort. Ten samochód ma rozpieszczać nas w każdym wymiarze, czyli albo ten w garniturze prowadzi, a ten w dresie odpoczywa na tylnej kanapie, albo odwrotnie, ten w dresie, czyli właściciel przesiada się za kierownicę i miażdży ruch drogowy, miażdży autostrady, miażdży wszystkie miejsca, gdzie można pojechać troszkę szybciej. Ten samochód, tak jak stoi, kosztuje prawie milion czterysta tysięcy złotych w tej odsłonie i w tym wydaniu. Kupa pieniędzy, za to można mieć przynajmniej dwie S-klasy w wydaniu podstawowym, ale faktycznie, jeżeli przyjrzeć się każdemu detalowi, przepraszam, że zaczynam z tej pozycji, ale po prostu nie mogłem się powstrzymać, to faktycznie tutaj niczego więcej upchnąć się nie da. I nie mówię tylko o jednostce napędowej, ale także o wyposażeniu, które tutaj jest kompletne. Co prawda już mnie osaczyła ekologia, bo ja sobie uruchomiłem układ napędowy, żeby mnie chłodziła klimatyzacja, a jako że nikt nie siedzi za kierownicą, to gwałtownie mi się to wyłączyło. A jak jestem w fazie oczekiwania, bo na przykład szofer poszedł kupić mi kanapkę ze schabowym do budki przy dworcu zachodnim, to co? Dlaczego ja nie mam tutaj mieć chłodzenia i klimatyzacji na tylnej kanapie, tylko wszystko a priori z zasady się wyłączyło. Już mi się to przestaje podobać. To nie jest jedyny minus tego samochodu niestety. Słyszycie to? Tego się nie da nie słyszeć, niestety. Przy tych ekranach za każdym razem mówię o tym samym. Karbony. Te karbony wymagają dopłaty trzydziestu tysięcy złotych. Tego karbonu tu jest dużo, ale jak mam świadomość, że każdy karbon, który nacisnę, wydaje taki dźwięk, to zaczyna się robić nieprzyjemnie. No dobra, tu się też zaczyna robić nieprzyjemnie gorąco, więc pozwolę sobie zamknąć szybkę i poopowiadać o tym samochodzie z nieco innej pozycji. Muszę Wam powiedzieć, że ja uwielbiam S-klasę. Uwielbiam ten samochód od lat. Dowodem na to niech będzie fakt, że w dziewięćdziesiątym ósmym roku W sto czterdzieści jechałem do ślubu, czarną z silnikiem V dwanaście. To był rok dziewięćdziesiąty ósmy, rzeczywiście mnóstwo dobrych wspomnień. S-klasa rozwinęła się niesamowicie. Dzisiaj tak naprawdę to S-klasa i siódemka wyznaczają wszystkie trendy w segmencie limuzyn. Audi ze swoją A osiem nieodświeżaną, nie wiadomo dlaczego, od wielu lat zostało troszkę z tyłu, stoi troszkę na bocznym torze i przygląda się, co na tym rynku się dzieje, ale to auto o długości ponad pięciu metrów i trzydziestu centymetrów długości, to auto o rozstawie osi trzy metry trzydzieści centymetrów, chciałem powiedzieć trzysta, przesadziłem. To jest naprawdę klasa limuzyn w najdoskonalszej formie i najpiękniejszym wydaniu. Auto mam bardzo mocno rozgrzane, więc nie będę tutaj jakoś ściemniał i przemieszczał się dłuższy dystans w komforcie, tylko wyjadę na prosty odcinek drogi i pokażę Wam, gdzie raki zimują. S sześćdziesiąt trzy A M G E Performance. Zobaczcie. Tutaj przyciski, a właściwie pokrętła skrótowe, może być S K, może być S plus. E, tutaj mogę przy okazji jeszcze sobie albo ograniczyć, e, układ, e, E S P, albo też, e, układ wspomagania kierownicy troszkę wzmóc. Teraz tak, lewa noga na hamulec, żeby nie ściemniać. Zobaczcie na przepływy energii, a właściwie patrzcie przed siebie, co tu się będzie działo. trzy, dwa, jeden. Ja <laughs> jestem, kurna, jestem na łopatkach. No dobrze, że mnie pas ścisnął. Ach, to miałem jeszcze o czym myśleć, poza tym, jak ten samochód przyspiesza, jaka kakofonia dźwięków wydobywa się tutaj. Nie wiem, czy z wydechu, czy z głośników. Pewnie tu w środku większość idzie, mm, z głośników. E, ale w tym Sport Plusie, zobaczcie, nie trzeba nawet robić startu zatrzymanego, żeby ten samochód gniótł wszystkich, którzy są, e, w środku. A przy okazji usztywniony układ kierowniczy, a przy okazji fenomenalnie działające o, wszystkie elementy układu hamulcowego i zawieszenia. Przejadę teraz szybszy winkiel, zobaczcie. <laughs> Napęd na cztery koła, dwusprzęgłowa skrzynia biegów, dziewięciostopniowa. To wszystko sprawia, że ta S-klasa naprawdę przestaje się w trybie Sport Plus prowadzić jak limuzyna. Zapominamy, że jedziemy autem, które ma ogromne gabaryty. Zapominamy, że jedziemy autem, w którym pasażerowie tylnej kanapy mogą leżeć i pachnieć i mościć się na tych skórach. Tylko zaczynam się koncentrować tylko i wyłącznie na tym miejscu, które aktualnie zajmuję. Jazda tym samochodem jest po prostu obłędna. Tu naprawdę nie trzeba niczego więcej. Ja wiem, że to wszystko Wymaga bardzo wiele, wymaga bardzo wiele kosztów, no bo ten samochód w zakupie jest bardzo drogi, w utrzymaniu jest bardzo drogi. Trzeba znajdować odpowiednie miejsca do parkowania, bo jest bardzo długi, jest ekstremalnie taki, no właśnie, limuzynowaty. Ale jeżeli będziemy dziewięćdziesiąt procent naszego czasu spędzać w trybie komfortowym, a na przykład na to siedem czy dziesięć procent zechcemy sobie włączyć Sport czy Sport Plus, to będziemy, moi kochani, tak do Was powiem, naprawdę bardzo zadowoleni. No ja się jaram, jestem podekscytowany mocno. Zobaczcie. Od razu mam nadsterowność, od razu jak tylko wchodzę w ten zakręt, dojdę do apeksu, tylna oś zaczyna delikatnie się uślizgiwać, delikatnie pracować, chociaż opony w tym aucie są też najwyższej klasy i najwyższej jakości. Teraz mam spadanie do hamowania i zakręt w lewą stronę. Zobaczcie, jak to reakcja na przyłożenie mojej ręki na kierownicę jest błyskawiczna, a jeszcze jakby tego było mało, mam pełną świadomość, że mam to słynne mercedesowskie skręcanie tylnej osi, że ta tylna oś współpracuje, inaczej przy większych prędkościach, inaczej przy niewielkich prędkościach. W parkowaniu ta krowa zawija po prostu jakby miała nie pięć, nie pięć trzydzieści, ale jakby miała trzy metry długości. Mnóstwo łapaczy powietrza, brak gwiazdy na masce, to wszystko są wyznaczniki i cechy właśnie wersji S sześćdziesiąt trzy A M G E Performance. Ten motor, który jest pod tą maską, ma taką emisję cieplną, że te wszystkie wloty są tutaj jak najbardziej uzasadnione. Troszkę inaczej może być skonfigurowany i bardziej zaślepiony sześciocylindrowy dieselek, który jeszcze czasami się zdarza w S-klasie i sobie bardzo kulturalnie w niej pyrka, a co innego jak mamy taki podwójnie doładowany, mm, agregat. Przód i ta atrapa tutaj przypominająca i przywodząca na myśl model A M G G T. Bardzo skomplikowane reflektory przednie, to nie są reflektory, to są LEDowe, matrycowe, cyfrowo sterowane oczywiście urządzenia, które są w stanie aktywnie reagować na wszystko to, co się dzieje na drodze. Bardzo dobre, jeżeli ktoś czasami podróżuje w trasie po drogach innych niż eski czy autostrady. Cóż dalej? Ogromne, choć nieprzesadzone felgi. Tutaj mamy tylko, można powiedzieć, dwadzieścia jeden cali, gdzie w dużych suwach typu G L S czy nie wiem, Volvo X C dziewięćdziesiąt mamy już dwadzieścia dwa cale. dwadzieścia lub dwadzieścia jeden cali w A M G są zupełnie wystarczające. Przez to, albo dzięki temu, profil opony może mieć wartość czterdzieści, bodaj, jeśli dobrze pamiętam, tak jest, dwieście pięćdziesiąt pięć na czterdzieści na dwadzieścia jeden. Nie tracimy aż tyle komfortu, ile moglibyśmy stracić, gdyby założyć tutaj takie szytki jakieś niskie i, i gdyby tę felgę jeszcze powiększyć. Optycznie ten samochód wygląda na dwudziestkach jedynkach bardzo dobrze, a jeszcze zachowuje resztki tego komfortu, którego po limuzynie się spodziewamy, chociaż większe dziury i tak są bardzo dotkliwe względem tego auta, które waży ponad dwa tysiące sześćset kilogramów. Wyobraźcie sobie teraz, jaką pracę musi wykonać zawieszenie, jaką pracę muszą wykonać hamulce, jak auto przyspiesza jak oszalałe, musi hamować jak wściekłe, skręcać jak zawodowiec na torze wyścigowym, a wszystko to przy tak potężnej masie i tak gigantycznym nadwoziu. Nie jest łatwo. S-klasa e, sześćdziesiąt trzy A M G widziana z boku, to jest klasyczna, normalna S-klasa. Tak naprawdę główną różnicą tutaj jest ten napis na przednim błotniku V osiem Biturbo E-Performance oraz, y, powiększone, gigantycznych rozmiarów hamulce z tymi złotymi zaciskami z napisem A M G Carbon Ceramic. No te hamulce tanie nie są, ale naprawdę w tym samochodzie warto te karbonowo-ceramiczne tarcze założyć, bo ten układ hamulcowy naprawdę ma tutaj mnóstwo roboty do, e, wykonania. Ogromne, długie tylne drzwi, do przodu na razie nie będę wsiadał, które otwierają się bardzo szeroko. E, no a tutaj, mm, kolorystycznie jest bardzo ciekawie, bo jak widzicie w słońcu to nie jest czerń, to jest ciemna zieleń butelka, kolor metalizowany z palety kilkunastu kolorów do S-klasy A M G, ale ten nie wymaga dopłaty i to mi się bardzo podoba, bo za wszystko dzisiaj musimy dopłacać, ale ja się zawsze dziwię, już od lat dziewięćdziesiątych, dlaczego za lakier tam metalik, czy perłowy, czy taki, y, trzeba dopłacać. Przecież auto i tak trzeba polakierować, a właściwie nie mamy, nawet w tańszych koncernach, tych bardziej pospolitych, lakierów bezpłatnych. Za znakomitą większość barw z palety, y, trzeba dodatkowo becalować. Znakomity system audio, a jakby ktoś chciał się oddzielić od barachła i odizolować, mm, od rzeczywistości, to dwóch pasażerów tylnej kanapy, czy dwoje, mają swój oddzielny zestaw słuchawkowy, na którym też słychać niesamowicie dobrze. I każdy też z pasażerów ma swój trzeszczący ekran, na którym można powybierać sobie z menu to, co nas teraz interesuje. Można przez H D M I do tego ekranu podpiąć laptop, y, i sobie na nim pracować, można oglądać film, y, można robić to, na co ktoś ma ochotę. Pod warunkiem wszakże, że ma dobry błędnik, no bo jeżeli auto ma ponad osiemset koni mechanicznych i ponad tysiąc czterysta trzydzieści niutonometrów momentu obrotowego maksymalnie, to ja nie wiem, czy przy takiej dynamice jazdy oglądanie filmu może służyć tutaj. To jest dość karkołomne połączenie, ale ja się też ogromnie cieszę, że Mercedes jeszcze z tego nie zrezygnował, że jeszcze wciąż mamy ekstremalne, sportowe osiągi w połączeniu z tą właśnie długą tylną kanapą i z tą przeklasyczną limuzyną. Zobaczcie, każdy detal tutaj, szyba, oczywiście podwójna, ona jest cie-, barwiona na ciemno, jest bardzo gruba, jest bardzo muskularna. Tutaj te, te ramki tych drzwi wyglądają prawie jak to by był samochód, mm, opancerzony. Y, wszystkim można sterować z pozycji tylnej kanapy, nawet przednim fotelem można ustawiać sobie podgrzewanie, wentylowanie fotela, można ustawiać masaż, szczególnie ten fotel po prawej stronie, bo tutaj czasami siedzi ochroniarz, a pan Gwiazda siedzi tam z prawej strony. Mm. Można go rozłożyć z tym podnóżkiem do pozycji, y, niemalże leżącej i w swoim samochodzie wypoczywać.
Dobra, zatrzymujemy się, zrobimy jeszcze jeden launch control. Chcecie? Na pewno chcecie. Aż mi krew napływa tutaj do twarzy. A awarię włączył. Zupełnie niepotrzebnie. Uwaga. No, słów brak. Ta agresywna zmiana biegów, jak mi się to podoba. Jakie to jest urocze. Pach, cięcie jedno, pach, cięcie drugie. Jezus Maria, ile ja jadę. Santa Clara. <laughs> Co to było? Ja tu nigdy tyle nie jechałem. <laughs> Jaki czad. Samochody z autostrady. <laughs> Pozdrawiam serdecznie. O Boże. O, blisko normalnie zgonu, albo nazwijcie to jak chcecie. Blisko czego? Z minusów poza trzeszczeniem wymieniłbym bagażnik, a właściwie jego namiastkę. W tak długim samochodzie, który ma jednak wtłoczony bardzo skomplikowany układ napędowy, podłoga na wysokości tutaj progu załadunkowego i zaledwie trzysta litrów przestrzeni bagażowej, zabranej jeszcze w znakomitym procencie <laughs> przez o, obowiązkowe pakunki, czyli kable do ładowania jednostki elektrycznej, bo to jest przecież plug-in. No to wygląda niestety jak żart, bo tutaj poza dwiema kabinówkami, tak jak w aucie sportowym, naprawdę nie wejdzie nic. A jeśli ktoś sobie jeszcze domówi tutaj customową na przykład lodóweczkę, no to z tego bagażnika zostanie mu nieco ponad dwieście litrów, czyli tyle, co w dwóch, dwóch bagażnikach jakiego samochodu? Porsche. Porsche Cayman albo Porsche Boxster, nie? Mniej niż tam, naprawdę. Tam spakujesz więcej do tych dwóch bagażników e, niż tu. Pięknie to powiedzieliście, bardzo ładna składnia. Porsche. Jeszcze jedna atrapa, jeszcze jeden delikatny fake. To, co kiedyś ryczało tutaj rzeczywiście dzisiaj jest, nie chcę dotykać, może być gorące, aluminiową, ale jednak atrapą. Ta atrapa kończy się tutaj po pięciu centymetrach, a rura wydechowa pojedyncza w tym wypadku z tej strony i z tej strony jest schowana za tą wyziewową atrapą. Także wygląda to ładnie, pod warunkiem wszakże, że nie przyjrzymy się temu za bardzo z bliska. Emblematów z tyłu w sumie mogłoby nie być. Ja lubię takie utajnione wersje sportowe samochodów, ale tutaj to zaczerwienione S sześćdziesiąt trzy wygląda też nad wyraz dobrze. Sama sylwetka S-klasy moim zdaniem przepiękna, ponadczasowa, absolutnie powalająca. Ten samochód na drodze widziany sprawia, że wszyscy jakby się troszkę chowają przed tym samochodem. Jak ktoś ma buńczucznie wjechać na rondo, to woli jednak troszkę przystopować i dać dużą drogę przepustowości temu samochodowi, żeby spokojnie to auto sobie skręciło i z owej drogi zjechało.
No dobra. Serce to jest tak upalone wszystko temperaturą, że ja się o, aż boję tu podchodzić. Nie zrezygnował Mercedes z osłonięcia tego silnika, chociaż te wszystkie blaszki, blaszeczki świadczą, że tutaj to biturbo, które jest umiejscowione po wewnętrznej stronie cylindrów w układzie V, naprawdę emisję cieplną ma przepotężną. Wszystkie plastiki i wszystkie blachy tutaj dookoła są rozgrzane do czerwoności. Ponad sześćset koni krzesa ten silnik samodzielnie, składany oczywiście teoretycznie przynajmniej przez jednego człowieka, tym razem przez Stefana Kamilowa. O, Stefan, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Jak pracujesz w Affalterbach, a masz prawdopodobnie może jakieś nawet polskie korzenie, to mm, tym bardziej serdecznie Cię pozdrawiam. To jest jednostka znana i uznana w wielu innych modelach, bo to V osiem Biturbo królowało i w E-klasie sześćdziesiąt trzy A M G, i w G-klasie sześćdziesiąt trzy A M G. Występuje też w najnowszej odsłonie A M G G T, tego samochodu, który kiedyś miał zupełnie inną konstrukcję i inne silniki. Także jest to zawsze najmocniejsza opcja, ale bardzo wielu mm, modeli. Silnik sprawdzony, skonstruowany z bardzo dużą myślą o współpracy z prądem, czyli o doładowaniu. Dzisiaj nawet czterocylindrowe silniki Mercedesa połączone z tym pluginem potrafią dać kosmiczne osiągi, czego dowodem jest C sześćdziesiąt trzy A M G. A tu, jeżeli wiem, że mam z silnika elektrycznego ponad trzysta newtonów i sto sześćdziesiąt koni, a z silnika spalinowego ponad sześćset koni, co mi daje sumaryczną moc osiemset dwa koni mechanicznych i tysiąc czterysta newtonometrów momentu obrotowego, to to są osiągi, które naprawdę gniotą. To są osiągi, które sprawiają, że motoryzacja wciąż jest, mogę powiedzieć śmiało, królową nauk. No to jest coś, czym się cały czas możemy zachwycać i uwierzcie mi, że jazda tym samochodem, zrobienie launch control w trybie sportowym, przyspieszenie od zera do paki w trzy i trzy dziesiąte sekundy, to są wrażenia, no dzisiaj można powiedzieć porównywalne z elektrykiem, porównywalne z jakimś e-tronem R S albo jakimś Taycanem turbo, bo spalinowe samochody do tej pory takich osiągów nie miały. Śmiało można powiedzieć o tym samochodzie to, że jest to najmocniejsza, najszybsza S-klasa w historii. No dobra, ale teraz załóżmy, o właśnie, skoczył, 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 wiozę ludzi. Więc wracam z E S P, wyciszam sobie wydech, zmiękczam zawieszenie i zobaczcie, po tej równej nawierzchni, którą S-klasa bardzo lubi, ten samochód nienawidzi e, dziur w drogach, jak nie wiem, jak w Łodzi na większości uliczek, woli takie oto tutaj nowiutkie, piękne nawierzchnie i zobaczcie, jak ten samochód potrafi płynąć. Teraz y, pobawmy się tak, jakbym podjeżdżał pod jakiś luksusowy hotel. Tutaj jest gdzieś taki czerwony dywan, chociaż wcale go nie ma. Nie, ja zajeżdżam, autko jest cichutkie, wnętrze jest schłodzone. Też są fajne dotykowe tutaj możliwości sterowania siłą otwarcia kratek, czyli siłą nawiewu. Tak, ja sobie siadam spokojnie, drzwi się otwierają, ktoś sobie wsiada na tylną kanapę, drzwi się zamykają i teraz patrzcie. Na elektrycznym silniku, chociaż baterię mam rozładowaną kompletnie, Dopiero zauważyłem, że mam masaż uruchomiony w plecach. W trybie sport go nie czułem kompletnie. Dopiero teraz go poczułem, że jest i że naprawdę, szczególnie w tym intensywnym trybie, bardzo fajnie masuje. No i co? Jadę sobie dyskretnie, jak król. Mam świadomość, że wiozę moich pasażerów demonstrację siły i przepychu połączonych z nostalgią za taką naprawdę dobrą, starą, prawdziwą motoryzacją, że to nie jest wyłącznie samochód elektryczny, który będzie cichy, ale nie będzie do końca wydajny, jeżeli chodzi o jazdę w trasie. Tym samochodem mogę robić wszystko i mogę pojechać sobie wszędzie, bo ta S-klasa z tym napędem Firmatic nadaje się zarówno na wyjazd na narty, jak na bardzo delikatne przemieszczanie się po centrach wielkich aglomeracji, ale także jeżeli mamy jakąś wyprawę na przykład na jakieś alpejskie przełęcze czy na mm, Wielką Pętlę Bieszczadzką, to wiem, że naprawdę to auto będzie chciało ze mną w każdym wymiarze współpracować. No dobra. Do pracy rodacy. Dociąganie drzwi, żeby tu nie hałasować nadmiernie. Pozwolę sobie uruchomić układ napędowy. Towarzyszą temu oczywiście dźwięki. Towarzyszy temu feria barw i mnóstwo świec, jak śpiewała Budka Suflera kiedyś. O, furmanka zaczyna mnie chłodzić. I teraz tak, mam tutaj wszystkie cechy Mercedesa, które bardzo lubię i które są bardzo fajne, czyli zestawienie kolorystyczne, czyli te karbony, czyli ta fajna sportowa kierownica, która kojarzy mi się troszkę z mniejszymi modelami A M G, niekoniecznie ze S-klasą, ale dobrze, że tu przywędrowała, bo to wnętrze w sumie niewiele różni się od wersji bogato wyposażonej S-klasy, ale jednak ze słabszym układem napędowym. Jak spojrzę przed siebie, no Mercedes, że buzi dać. No w stu procentach odzwierciedlone to, co w sumie i w sportowych, i w cywilnych Mercedesach mamy, czyli drive i wsteczny mamy tutaj w dźwigience, tu mamy wycieraczki. Klasycznie kiedyś ta dźwigienka była jedna, teraz są dwie symetryczne, ale lewarek do zmiany przełożeń przeszedł właśnie tutaj. No mam te nieudane panele dotykowe na, na kierownicy, niestety. W przypadku każdego testu Mercedesa o tym mówię, że podgłośnienie muzyki albo wyciszenie jej, albo wzięcie szybszego zakrętu oznacza naciśnięcie tego łapą i włączenie takich funkcji, jakich się filozofom nie śniło. Potem dojść i wrócić do tego, co się ponaciskało, a czego się nie chciało ponaciskać, jest ekstremalnie trudne. Cóż tutaj jeszcze? Dosyć niska pozycja za kierownicą, ale mimo wszystko jestem otoczony i osaczony wręcz tym luksusem, tymi wszystkimi e, mięciutkimi, skórzanymi podpórkami, wspornikami, schoweczkami, tą fortepianową czernią, tymi karbonami. No po raz kolejny Mercedes prezentuje swoje Bizancjum, swoją klasę Która niektórym wszakże może kojarzyć się z kiczem, z taką lekką dozą kiczu, bo nie każdemu będzie takie wnętrze mm, pasowało, które jest aż tak upstrzone i aż tak zrobione, jak to się mówi dzisiaj na peryferiach miasta stołecznego, na bogato. Wszystko musi być na bogato, musi świecić, musi migać mm, i musi być takie właśnie, o, jak piękna architektonicznie tutaj maskownica głośnika wysokotonowego, również musi być obleczona tutaj ledowym światełkiem dookoła. No troszkę mi to tuk-tukiem z Tajlandii tutaj podjeżdża, ale nie chcę być aż tak brutalny w ocenie tego samochodu. Materiały, co się rzadko dzisiaj zdarza w motoryzacji, nawet w samochodach najwyższej klasy, tutaj są wspaniałe i fantastyczne. Alcantara, taki sztuczny zamsz na słupkach i na suficie. Tutaj skóra, tutaj karbon, tutaj brązowa skóra. Przeszyta oczywiście w te rąby, tym razem troszkę takie dłuższe, nie takie gęste. Także w tym przypadku jestem na łopatkach, to mi się podoba i na tym mi się bardzo dobrze moje cztery litery odziane w krótkie spodenki sadza. Jak mi ścisnęło. Skurkowaniec. To jest tak, że naprawdę wieloma szybkimi samochodami jeździłem. Pewnie jeszcze pojeżdżę, mam nadzieję, ale niektóre są w stanie mnie naprawdę pozytywnie zaskoczyć. Wiecie, czym najbardziej zaskoczyła mnie S-klasa sześćdziesiąt trzy A M G E-Performance? Zdziwicie się. Lekkością prowadzenia. Coś, co się wydaje niemożliwe w samochodzie, który waży dwie tony sześćset. Są takie auta, no nie wiem, weźmy duże suwy, tamte masy czuć przy przyspieszaniu, przy hamowaniu, przy skręcaniu, no nie ma mocnych. Jeżeli jest wyżej środek ciężkości, to musimy te kilogramy poczuć. Natomiast tutaj, o, zobaczcie, ja się czuję tak, jakbym sobie taką zapałeczką jechał, pudełkiem od zapałek, tak czymś, jakąś taką tekturową zabaweczką, która idzie za nogą i która jest w stanie rozkręcić mnie na najwyższe obroty, zabawiając przy okazji towarzystwo, które jest ze mną w środku. Ładnie jedzie? No, ładnie. Jakby to podsumować teraz, tak, żeby nie powiedzieć źle, ale żeby też no nie przechwalić tego, no bo tu jest rzeczywiście wszystko. W tym samochodzie jest wtłoczone wszystko. Tu są osiągi, tu jest komfort, tu jest, tu jest niebo, tu jest odpoczynek, tu jest czytanie, tu jest sterowanie lampeczek, masaży, tu jest wszystko. Ale zawsze co przed ale to nie istnieje. Gdybym miał wydać prawie banie czterysta na taką S-klasę, to chyba poszedłbym po rozum do głowy, poszedłbym do salonu Mercedesa, wziął jakiś tam dwudziestoprocentowy rabat, jaki dzisiaj na S-klasę można uzyskać, bo to nie jest auto, które jest filarem sprzedaży w Mercedesie. To jest segment, który troszkę nam wymiera i zanika, więc dobry rabat na te samochody można uzyskać. I wziąłbym takie na przykład S trzysta pięćdziesiąt D, mikrohybrydę.
Z jeszcze sześciocylindrowym wspaniałym silnikiem, połączonym i zwiększoną kulturą pracy, bo z małym silnikiem elektrycznym, który w trasie pali sześć litrów, który na zbiorniku przejeżdża nie trzysta pięćdziesiąt kilometrów na prawie osiemdziesięciu litrach, tylko przejeżdża na tym zbiorniku kilometrów tysiąc dwieście. Ma fajne osiągi, ma dobrą elastyczność i kosztuje, uwaga, po tym rabacie prawdopodobnie w granicach sześciuset tysięcy złotych. Komfort jest zbliżony. Warto? Nie warto? A zresztą sami ocencie. Ja pasjonuję się tym samochodem, a czy wy? Napiszcie w komentarzach. Ciao!